Co się stało? Dostałaś zdjęcie mamy? Ty mi je przesłałeś? Nie. Więc skąd wiesz? Dowiedziałem się w szkole. Od kogo? Ktoś do mnie zadzwonił. Nie zmyślaj, na pewno Miguel to zrobił. Dlaczego tak uważasz? Nie znoszę go. O wszystkim ci mówi. Kłamie. Pokaż mi to zdjęcie. Może była tam jakaś wiadomość? To nie było zdjęcie mamy, tylko jakiegoś zespołu rockowego. Podobno występowała z nimi. Nie występowała z żadnym zespołem rokowym. Pomagała im czasem dla zabawy, ale nic ją z nimi nie łączyło. Dlaczego tak mówisz? Cieszę się, że mama była artystką, ale nie miała nic wspólnego z show biznesem. Należała do naszego świata, nie do tych szaleńców. Dziwnie się zachowujesz. Zapomnij o tym. Jak to? Mam zapomnieć o mamie? Nie mogę. Chcę o niej wszystko wiedzieć. Posłuchaj, twoja mama była delikatną i cudowną istotą. Podobną do ciebie.

Rozmawiajmy o niej. Nie myśl o przykrych rzeczach. Mama chciała, żebyś była szczęśliwa. Chciała, żebyś była szczęśliwa z nami. przyjadę po Was wieczorem. Po co tu przyszłyśmy? Twój zaczął mnie wypytywać, co wiem o Twojej mamie. Ciebie też? Nie, rozmawialiśmy o różnych sprawach. Jeśli o mnie zapyta, powiedz, że przeszłam w sprawie kremu nawilżającego. Dobrze. Prawdę mówiąc, dzisiaj mówił mi coś o mamie. Nareszcie. Co to było? Miguel wspomniał mu o zdjęciu. Może to nie on? A kto? Innego prostkarza tu nie ma. Nieważne. Mów. Podobno mama nie występowała z żadnym zespołem. Co jeszcze? Bardzo nas kochała. Byliśmy dla niej najważniejsi. Dlaczego się dowiedziałaś o mojej mamie? Rzeczywiście, Marina tylko współpracowała z tym zespołem. Robiła to dla przyjemności. Nie zgadza się tylko kilka szczegółów. Na pewno? Nie wierzysz mi? Dziwnie się zachowujesz. Wydaje ci się. Ludzie powtarzają różne plotki, ale w końcu to Twój ojciec naprawdę. Racja. Ale chciałabym się dowiedzieć czegoś więcej o Mamie. Pomagała zespołowi dla przyjemności. Była prawdziwą artystką, ale nie zajmowała się śpiewaniem zawodowo. Pewnie robiła to zanim poznała mojego tatę. Kiedy się pobrali, ja przyszłam na świat i byłam dla niej najważniejsza. Ja i na pewno, wiesz co? Kiedy wyjdę za mąż, chciałabym być taka szczęśliwa jak moi rodzice. I jak? Powinnaś się wystroić, żeby przyćmić Walerię. Ona z nami nie idzie. Ojciec by mnie uprzedził. Traci taką okazję. Biedaczka. Może ma dość. Nic nie rozumiem. Wyjaśnijcie. Alma wmówiła Walerii, że chce ją wynająć. A ta idiotka jej uwierzyła i nie jedzie z ojcem Mi do Nowego Jorku. Super. Alma jest genialna. Roberta nie może się dowiedzieć o waszej przyjaźni. Zrozumie, że jej mama woli mnie. Jasne. Mam rację? Tak. To pewne. Kto tam? Wejdź, masz chwilkę? Tak, nie będziesz zachwycona. Może przyjdę później? Nie, chodź tu. Pewnie chodzi o Joaquina. Tym razem to dotyczy Ciebie. Mów, ok. Pokazywałaś mi kiedyś swój pamiętnik. Zamykasz go na kłódeczko. To moja tajemnica. O co chodzi? Widziałam go dzisiaj, ale nie u ciebie. Gdzie? W pokoju Miguela. Co? O nie. Zabiję go. Spokojnie. Nie wierzę. Będziesz miała pryszcze. Nie rozumiesz? To straszne. Może to nie Miguel zabrał ci pamiętnik? A kto? Nigdy nie zabieram go z domu. Miguel mi go ukradł. Nienawidzę go. Wszystko przeczytał. Miałaś tam jakieś tajemnice? Już po mnie. To koszmar. Spokojnie. Nie wytrzymał. Zabijecie. Co się dzieje? Zasłoń się. Już. To jest oddaj pamiętnik. Ukradłeś mi go. Nie, zabrałem go przypadkowo. Nie umiesz kłamać. Przeczytałeś? Ależ skąd? Nie obchodzą mnie twoje tajemnice. Poza tym jest zamknięty. Lupita mówiła, że był otwarty. Sprawdź. Co widzisz? Zamknięty. Właśnie. Nienawidzę cię. Zapłacisz za wszystko. Będę cię prześladować do końca życia.